Tyle lat przychodzimy do Ciebie, aby sławić Twą wielkość i glorię. Przynosimy Ci serca skrzywdzone przez złych ludzi i los, i historię. Niech Twa dłoń do serca przytuli skargi mogił, co znały polską mowę, które w oczach krwawej pamięci niosą siostry Madonny Kresowe. Ave, Ave, Ave Maryja. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. O Maryjo, Ty w ramiona weź matczynę polskie dzieci, które Tobie zaufały. Obdarz łaską, chroń od złego i daj siłę głosić prawdę, śpiewać pieśni dla Twej chwały. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
Edukacyjna. Upominamy się o prawdę i pamięć. To nasza wspólna sprawa, by o tę pamięć pokoleń zadbać i zwrócić się do młodych, aby ponieśli dalej to, co jest dla nas takie ważne, dla pokolenia ojców i dziadków. Jesteśmy po pierwszej edycji konkursu Wołyń Pamięć Pokoleń, organizowanego pod honorowym patronatem ministra edukacji i nauki profesora Przemysława Czarnka i Instytutu Pamięci Narodowej. Jest przed nami miesiąc czasu do przygotowania prac w drugiej edycji konkursu. Zwracam się dzisiaj do Państwa z prośbą, do Was wszystkich, tego najmłodszego pokolenia, do ich ojców, dziadków, aby wspólnie zechcieli dołączyć do tej wielkiej akcji. Bo, moi drodzy, nie jest wielką sztuką przekonywać już przekonanych. Sztuką dotrzeć do młodzieży, która ma tyle różnych ofert przed sobą, że gdzieś może pomija to, co dla nas, starszego pokolenia, które pamięta tamte czasy, to, co dla nas jest takie ważne. Mam tutaj zanotowane tematy prac konkursowych. Nie tylko chodzi o Wołyń i pamięć pokoleń, o tych strasznych wydarzeniach, o ludobójstwie. Prace konkursowe będą obejmować tematykę porównanie postaw Polaków sprawiedliwych wśród narodów świata z postawami Ukraińców ratujących swoich sąsiadów Polaków przed śmiercią z rąk nacjonalistów ukraińskich. Ksiądz Ludwik Włodarczyk i biskup Grzegorz Chomyszyn, bezkompromis-, bezkompromisowi obrońcy zasad chrześcijańskich w czasach triumfu zła. Mam kresowe korzenie, czy istnieje międzypokoleniowy przekaz pamięci o Kresach? Zbrodnia na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej we wspomnieniach znanych mi osób. To, co straciliśmy i to, co zastaliśmy. Wysiedlenia ludności polskiej z Kresów Wschodnich drugiej, drugiej R P we wspomnieniach znanych mi osób.
Drodzy Państwo, zainicjowaliśmy w ubiegłym roku ten konkurs, choć była to niezwykle trudna sprawa w momencie, kiedy nastąpił wybuch wojny. Nie ustąpiliśmy pod naciskiem wielu osób, które uważały, że w tej sytuacji nie wolno nam tego robić. Ale organizatorzy tego właśnie konkursu, tu chciałam podkreślić, że jest to pani eurodeputowana Beata Kempa, jest minister doktor Michał Wójcik, była wicemarszałek województwa śląskiego Beata Białowąs, jest Światowy Kongres Kresowian, Towarzystwo Miłośników Lwowa, Stowarzyszenie Upamiętnienia Ofiar Zbrodni Ukraińskich Nacjonalistów z Wrocławia, patronat medialny Polskie Radio Katowice, Telewizja Polska Katowice, Radio Maryja, Telewizja Trwam, Nasz Dziennik. Dołączają do nas naprawdę znaczący ludzie, mając świadomość tego, jak ogromnie ważna jest to sprawa. Główną nagrodą w konkursie są wyjazdy studyjne do Brukseli. Ufundowała je pani minister Beata Kempa. Również publikacje nagrodzonych prac to jest szczególna nagroda. I tu dzisiaj przywieźliśmy pokłosie pierwszej edycji tego konkursu właśnie wydanie książkowe Wołyń, pamięć pokoleń. Będziemy chcieli rozdać je Państwu, te książki z prośbą, żebyście nie odłożyli ich na półkę. Proszę Was, dotrzyjcie do młodych. Niech jeszcze ten miesiąc wykorzystają na napisanie prac kolejnych, potrzebnych i postarajmy się sami od siebie znaleźć tych ludzi, którzy mogliby o tych strasznych wydarzeniach, ale również o innych tematach, ale związanych z Kresami opowiedzieć. Termin nadsyłania prac do trzydziestego pierwszego marca na adres Biura Poselskiego doktora Michała Wójcika, pana ministra, w Katowicach przy ulicy Mariackiej siedem. Ja będę Państwu udzielać informacji w razie potrzeby. Szczegóły na portalach internetowych Kresowianie i na portalach internetowych Kuratorium Oświaty i Wychowania Śląskiego i Dolnośląskiego. Jest aneks do regulaminu konkursu, bo chcemy również objąć województwo opolskie, młodzież z województwa opolskiego, klasy siódme i ósme szkoły podstawowej i szkoły licealne. To, to nasza wspólna sprawa. Bardzo Państwa proszę, pomóżcie nam utrzymać tę pamięć, pomóżcie nam tę pamięć przekazać. Dziękuję Wam bardzo za zainteresowanie i liczę na Was. Liczę na Waszą pomoc. Szczegóły również na antenie Polskiego Radia Katowice. Kłania się Lwowska Fala. Daj Wam Boże zdrowie.
W imieniu Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich w Warszawie chciałbym zabrać również dzisiaj głos. Ten rok to rok osiemdziesiątej rocznicy tego krwawego ludobójstwa Polaków na Kresach. Nam, Kresowianom, o tym nie wolno zapomnieć. Wczoraj w Opolu odbyła się ważna konferencja historyczna, o której nasi kresowi historycy mówili na ten temat. Tych konferencji powinno być jak najwięcej i myślę, że one się odbędą. W piątek wysłałem pięć listów do ważnych instytucji w Polsce. Wysłałem list do pana premiera z prośbą o objęcie patronatu naszych uroczystości, które odbędą się siódmego lipca w Warszawie przed grobem Nieznanego Żołnierza, i czekam na odpowiedź. Napisałem list do marszałka województwa mazowieckiego z prośbą o objęcie swoim patronatem konferencji historycznej, która się tam w Warszawie odbędzie w przeddzień naszych uroczystości. Napisałem list do biskupa polowego, żeby odprawił uroczystą mszę świętą właśnie w tym dniu w katedrze polowej. W tej katedrze polowej Patriotyczny Związek Organizacji Kresowych i Kombatanckich umieścił tablicę przypominającą o ludobójstwie Polaków na Kresach. Każdy, zapraszam każdego, kto będzie w Warszawie, przy wejściu po lewej stronie ta tablica jest zamontowana. Prosi, wysłałem również pismo do dowódcy garnizonu Warszawa, by dowódca na te nasze ważne uroczystości w Warszawie oddelegował kompanię honorową, orkiestrę wojskową i żeby cała uroczystość miała taką bardzo ważną i patriotyczną oprawę. W ubiegłym roku, szanowni państwo, nie pozwolono nam zorganizować tej uroczystości w Warszawie. Przyszła nas garstka. Z polityków był tylko wicemarszałek Sejmu, pan Piotr Zgorzelski, który zabrał głos. Innych polityków, a szczególnie polityków władzy, niestety nie było. Myślę, że ten rok osiemdziesiątej rocznicy jest szczególnym. Dlatego myślę, że Kresowianie nie zawiodą i może władza nie zawiedzie. Ja już dzisiaj zapraszam wszystkich do Warszawy. Tam przed grobem Nieznanego Żołnierza rozpocznie się o godzinie dwunastej uroczysta odprawy warty, a później powitam wszystkich przybyłych przed grób Nieznanego Żołnierza. Po tej uroczystości nastąpi Marsz Pamięci do Katedry Polowej Wojska Polskiego. Będzie to uroczysta odprawa. Myślę, że Kresowianie, Polacy, patrioci nie odmówią i przyjadą do Warszawy. Szanowni Państwo, my wydajemy książki z konferencji historycznych. Wydaliśmy już szesnaście tomików. Myślę, że w tym roku uda nam się wydać kolejny siedemnasty, bo taką konferencję przygotowuję w Kędzierzynie-Koźlu i w Warszawie. Moi drodzy, zapraszam do Kędzierzyna-Koźla i do Warszawy. I niech Bóg nas prowadzi. Dziękuję.
Tego trzydzieści lat na Ukrainie, który tam cały czas przebywa, jest dyrektorem wydawnictwa Wołanie z Wołynia i poprosił mnie, żebym Państwu, kto by siebie życzył, sprezentował e, i przy okazji, żebyście zapoznali e, dwumiesięcznik od ponad dziesięciu lat wydawany po polsku i częściowo po ukraińsku Wołanie z Wołynia, i do każdego dwumiesięcznika jest dołączana książka e, dowolna e, danego tematu. Dzisiaj to jest Jazłowiec, reprint Jazłowiec, gdzie jest błogosławiona Marcelina Darowska, gdzie Polacy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, w zasadzie nie Polacy, tylko Maryja Jazłowiecka, która ukazała się polskim żołnierzom walczącym z Ukraińcą w przepięknej promieniach. Wtedy Polacy, polscy, polskie wojsko ułani pokonali Ukraińców, którzy uciekali, gdzie pieprz rośnie. To się powtórzyło w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku z bolszewikami, a od tego czasu właśnie istnieje tak zwany słynny pułk, pułk jazłowiecki. Książka jest za darmo, to też jest za darmo. Tam zawsze załączamy przekaz, jakby ktoś chciał wspomóc, jeśli ktoś chciałby zapromenerować. Naprawdę Wartościowe książki promujące historię kresową Polski i ten dwumiesięcznik. Pod krzyżem tam jest kartonik, można sobie tobie wziąć taki komplecik, a jak braknie, to się jeszcze do mnie zgłosić, mi, mi, mi podać adres albo wysłać dane i wtedy będziecie co dwa miesiące otrzymywali bezpłatnie książeczkę danego i ten numer mówiący o naszej historii. Dziękuję.
Spokrewniony, związany rodzinnie z Hutą Pieniacką, ale z Kresami Wschodnimi jak najbardziej. Kilka lat temu miałem okazję rozmawiać z panią Marią z domu Jarosz. Wybaczcie, nie byłem przygotowany, nie pamiętam, jakie nazwisko nosi po mężu. Pani mieszka pod Głogowem. Wtedy jako pracownik Instytutu Pamięci Narodowej zbierałem relacje. Tutaj zresztą też byłem, to dwa trzy lata temu może. Zbierałem relacje dla Biura Poszukiwań Identyfikacji po to, żeby w przyszłości, jeżeli będzie, daj Boże, taka możliwość, yy, odszukiwać ludzi pomordowanych na Kresach Południowo-Wschodnich. Yy, wstrząsająca historia. Pani miała siedem lat w czterdziestym trzecim roku. Była świadkiem, jak spalono jej czteroletnią siostrę żywcem, babcię zastrzelono, mamę zastrzelono, siedem osób z rodziny zginęło. I zapytam, mimo że już nie jestem pracownikiem I P N, to chcę Państwa zachęcać do tego, jeżeli macie w rodzinach jakieś historie konkretne, kto zginął, gdzie zginął, może gdzie jest pochowany, to warto te informacje przekazać, przekazać swoje, swój materiał genetyczny, wymaz śliny do I P N-u. Być może to się kiedyś przyda. Huta Pieniacka. Różne liczby, mówi się ponad osiemset pięćdziesiąt osób, Polaków zginęło, mówi się tysiąc, blisko tysiąca z pewnością. I proszę sobie wyobrazić, że pani Maria pamiętała, jak jej ojciec te siedem osób z rodziny zakopał nie w tej głównej mogile, tylko z boku zrobił małą mogiłę dla tej swojej siódemki. Ludzie byli o to oburzeni, że dlaczego on oddziela, dlaczego nie do jednego grobu. Ale proszę sobie wyobrazić, że jeżeli kiedyś będzie możliwość prowadzenia tam prac i specjaliści archeolodzy znajdą siedem osób zakopanych w małej mogile, to pani Maria podała konkretnie informację, kto się jak nazywał, ile miał lat. I oni będą wtedy zidentyfikowani z imienia i nazwiska. Więc jeżeli w waszych rodzinach, w waszej świadomości jest jakaś taka konkretna informacja, to nie zabierajcie tego dla siebie, nie zachowujcie tego. Oczywiście, tak jak pani pięknie mówiła, bierzcie udział w konkursach, zachęcajcie młodych, ale przekażcie to też tym, którzy być może zrobią z tego użytek większy. Można się zgłosić do I P N-u, do Wrocławia. My jako Opolszczyzna podlegamy pod Wrocław, do Biura Poszukiwań i Identyfikacji. Przyjedzie człowiek, Poprowadzi Państwa za rękę, pobierze wymaz, wypełni dokumenty i niech to sobie w tej bazie genetycznej leży. A nuż się kiedyś przyda. Bóg zapłać.
Wielka prośba od pani Małgosi Kola we Wschowej. Równocześnie, tak jak dzisiaj u nas, są prowadzone, jest prowadzona uroczysta msza upamiętniająca te wydarzenia. I na prośbę też pani Małgosi, jeżeli są potomkowie, są mieszkańcy, którzy znają te osoby, te osoby tutaj nie przebywają, to też prośba o kontakt z I P N-em właśnie, żeby zidentyfikować to pokrewieństwo, te ślady, które pochodzą jeszcze z Kresów Wschodnich. Bardzo dziękuję jeszcze raz za wasze przybycie. Przed gości, zaproszonych gości, którzy dojechali do nas z daleka, zapraszam na ciepły poczęstunek, żeby przed wyjazdem trochę się ogrzać. A teraz podejdziemy pod tablicę pamiątkową, która w dwa tysiące drugim roku została zamontowana w murze przycmentarnym, przykościelnym. Bardzo jeszcze raz dziękuję wszystkim za obecność.